Szukam ludzi gotowych pójść za nim, by wymówić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łódź. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Kochani moi, tutaj w Bazylice Świętego Piotra jesteśmy w miejscu szczególnym, obok grób Świętego Piotra. I obok też jest kaplica polska z obrazem Matki Bożej Jasnogórskiej. Moi drodzy, dzisiaj, kiedy wspominamy męczennicę świętą Teresę Benedyktę, patronkę Europy od krzyża, ona mówi nam, że cały ten nasz kontynent jest pod krzyżem chrześcijańskim. I o tym musimy pamiętać. Dlatego w tej naszej pielgrzymce dziś tu w Bazylice Świętego Piotra pragniemy objąć modlitwą naszych bliskich, tych, którzy prosili o modlitwę, ale szczególnie tę Eucharystię sprawuję w wdzięczności Bogu, a także za tych, którzy są ofiarodawcami, którzy wspierają telewizję Charbel, nasz portal Padre Jarek, żeby wielu mogło zobaczyć, usłyszeć to, co wypełniam w tej misji, misji ewangelizacji Europy, ewangelizacji Europy. Dlatego tak bardzo ważne jest ta msza święta za tych, którzy wspieracie, którzy wiecie, jak ważne to jest. Za dosłownie chyba kilka dni Będziemy mieć już 11 milionów ludzi, którzy weszli na portal Padre Jarek. To jest bardzo wielka ilość wejść ludzi z Polski, z Italii i z wielu krajów. Cari fratelli e sorelle, siamo nelle grotte della Basilica di San Pietro. E proprio oggi, in questa celebrazione della patrona dell'Europa, Santa Teresa Benedetta della Croce, e guardiamo l'Europa. Europa in tanti paesi dove si è diminuito quella forza della fede, si diminuisce. Nelle famiglie, preghiamo per le famiglie soprattutto. Siamo sotto la croce tutti con Maria, celebrando in questa cappella proprio al fianco della tomba di San Pietro. Ricorderò tutti le vostre intenzioni, ma soprattutto oggi sto celebrando anche per quelli che sono benefattori a Charbel TV e anche di questo portale padrejarek.pl, e quanti lo guardano, in questi giorni arriveremo 11 milioni. È una evangelizzazione in Europa e non soltanto, anche in altri paesi. Allora per voi preghiamo. Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Podobne jest Królestwo Niebieskie do 10 panien, które wzięły swoje lampy, wyszły na spotkanie oblubieńca. 5 z nich było nierozsądnych, a 5 roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły ze sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w naczyniach. Gdy się oblubieniec opóźniał, zmożone snem wszystkie zasnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: oblubieniec idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy, a nierozsądne rzekły do roztropnych: użyczcie nam swojej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: mogłoby i nam, i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, odszedł oblubieniec. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. W końcu nadchodzą i pozostałe panny, prosząc: Panie, Panie, otwórz nam. Lecz on zapowiedział: zaprawdę. On odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani bracia i siostry, dzisiaj, kiedy patrzymy na patronkę Europy, świętą Teresę Benedyktę, i dzisiaj, kiedy patrzymy na to, co dzieje się w Europie, ileż odejścia od Boga, ileż pustych już kościołów, ileż kościołów zdewastowanych, przemienionych do innych potrzeb, ileż miejsc profanacji Najświętszego Sakramentu, tego co święte. Ileż w tej Europie jest odrzucenia Boga. I człowiek wciąż myśli, że może. Można, ale w imię czego? Pytał nieraz święty Jan Paweł II, który przecież ileż razy tu w tej Bazylice Świętego Piotra przypominał: idźcie drogą świętości, idźcie drogą z Maryją. Ona was poprowadzi pod krzyż Jezusa. Czasem nawet przez cierpienie. Dobrze o tym wiemy. Nikogo to cierpienie nie omija. Może czasem jest tylko, że jeden cierpi więcej, drugi mniej. I pytamy się, dlaczego tak jest, ale to będzie już tajemnica Boża. Kiedyś nam to zostanie odsłonięte, ale my musimy umieć to cierpienie ofiarować pod krzyżem Jezusa. I zwłaszcza dzisiaj, kiedy czytamy w Ewangelii o tych pannach roztropnych i nieroztropnych. Wszyscy byli zaproszeni na wesele. Wszyscy jesteśmy zaproszeni do życia wiecznego. Jezus nas zaprosił. Przyszedł po nam tu na ziemię po to, by nas zaprosić. By powiedzieć oto, w moim domu jest mieszkań wiele, tylko ty wybieraj, czy chcesz zamieszkać ze mną. Problem jest, że wielu nie myśli o tym. Żyją tylko tym, co tu i teraz, na ziemi. Żyją jakby nieroztropnie. Ta nieroztropność to to, że ulegają tylko i wyłącznie tym wszystkim pragnieniom życia ziemskiego. Spalają się nawet w dobrym nieraz, pomagają, gdzieś tam próbują, ale odrzucili Boga.
Ta lampa ich świeci, ale oni żyją czasami tak, jakby myśleli, że ich życie nigdy się nie zakończy. Oto Pan Jezus przypomina, nie znacie dnia ani godziny. I ta roztropność polega na tym, że my musimy przygotować nasze serce na spotkanie z Jezusem. Przygotować to serce, bo On przyjdzie jak Pan młody, który nas wprowadzi na ucztę niebieską. My musimy być gotowi na to spotkanie. Dlatego ofiarujmy wszystko Bogu, całe nasze życie. Amen. Cari fratelli e sorelle, oggi come patrono dell'Europa, Santa Teresa Benedetta della Croce, stiamo guardando tutta l'Europa e stiamo vedendo quello che sta succedendo in diversi paesi, a quante chiese sono sempre svuotate, la gente non viene di meno. Tante persone, tante chiese sono trasformate per altro tipo di uso. Tante chiese profanate, profanazioni di Santissimo. Stiamo guardando tutti quello che sta succedendo in Europa quando si distrugge anche la famiglia. E oggi dobbiamo ricordarci le parole di San Giovanni Paolo II, quando diceva: è possibile di fare tutto, ma in quale nome vogliamo tutto fare? E in quale nome noi vogliamo realizzare la nostra vita con nome di Gesù? Allora per questo oggi vogliamo dire che, come l'abbiamo sentito nel Vangelo, il Signore ci dice: state sempre in attesa, preparati, perché nel momento quando voi non si aspettate, lo sposo arriverà, come quelle vergini che l'abbiamo letto nel Vangelo, con la lampada accesa, ma c'erano quelle prudenti e quelle meno prudenti che avevano poco l'olio. Purtroppo ci sono le persone che vivono su questa terra, come dire, vivono solo oggi, qui, niente, non c'è niente più. E loro, quella lampada si sta spegnendo piano piano.
Ma ci sono quelli, e spero che voi anche, che siete prudenti, cercando sempre di preparare la vostra lampada accesa, che direi il vostro cuore acceso con l'amore verso Gesù, che lo lodiamo, verso Gesù che viene qui sull'altare. Quando arriverà saremo pronti, perché il nostro cuore sia cuore pieno dell'amore, del perdono. Questo è più importante, niente l'altro. Amen. Wstawiennictwo Matki Najświętszej i świętych, którzy spoczywają tu w tej Bazylice Świętego Piotra. Oczywiście wstawiennictwo patronki dnia dzisiejszego, świętej Teresy Benedykty, a także świętego Piotra, który tu obok świętego Pawła, wszystkich świętych, świętego Jana Pawła II, świętego Ojca Charbela. Prosimy za papieża Franciszka, Benedykta XVI, który tu też mieszka blisko. Prośmy w intencji kapłanów, biskupów. Prośmy w intencji chorób osób cierpiących. W szczególny sposób obejmujemy modlitwą tych, którzy wspierają tę misję ewangelizacyjną, tą, którą wypełniam od tylu lat, nie tylko przez spotkania w parafiach, modlitwie, ale w różnoraki sposób, również i w mediach, gdzie przekazuję, staram się przekazywać właśnie to przesłanie Ewangelii, miłości i za tych ofiarodawców, którzy wspierają to dzieło, teraz szczególnie prosimy. I za nas samych, abyśmy mogli kroczyć zawsze drogą miłości Ewangelii. Preghiamo per il Papa Francesco, per i malati, sofferenti. Preghiamo per sacerdoti, vescovi. Preghiamo per i benefattori anche del nostro portale, Padre Jarek e di Charbel TV, perché loro ci aiutano a portare quella mia missione per Gesù in vari modi, incontri nelle parrocchie, celebrazioni, ma anche in mass media di portare il Vangelo. Preghiamo per quelli benefattori. Preghiamo essere testimoni dell'amore di Cristo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Niech miłość złączy nas do wiarna, jak Ten kielich łączy kropel wiele. Tak nas Chryste w swoim złącz Kościele.
Błogosławiony jesteś Pan Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino od winnego krzewu oraz persena górskich, który Tobie ofiarujemy, aby stał się dla nas napojem duchowym. Błogosławiony jesteś Boże, teraz i na wieki.
Na wieki.
Umyj mnie, Panie, z mojej. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Boże nasz Ojcze, uświęć swoim błogosławieństwem złożone dary i rozpal w nas gorącą miłość ku Tobie, która dała świętej Teresie Benedykcie siłę do pokonania cierpień ciała przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć zatem te dary łaską Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach, siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy zeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, ze świętym Piotrem i Pawłem, świętym Janem Pawłem II, świętym Charbelem, patronką dzisiejszego dnia, świętą Teresą Benedyktą i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażmy sobie znak pokoju. Oto Jezus Chrystus, Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Jezus jest tu.
Jezus jest tu.
Jezus jest tu. Ciało Chrystusa.
Podnieśmy ręce, wielbiąc Jego imię.
Ciało Chrystusa.
Jezus jest tu.
Pan jest wśród nas.
Pan jest wśród nas.
Pan jest.
Pan jest wśród nas.
Jest wśród nas.
Podnieśmy ręce, wielbiąc Jego.
Nieśmy ręce, wielbiąc Jego imię.
Amen.
Wszechmogący Boże, niech przyjęty w Najświętszy Sakrament da nam moc, dzięki której święta Teresa Benedykta od Krzyża, męczennica wiernie Tobie służyła i odniosła zwycięstwo nad cierpieniem przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Przyjmijmy błogosławieństwo. Niech to błogosławieństwo dzisiaj tu szczególnie spocznie nie tylko tu na was, ale na wszystkich waszych rodzinach. Niech spocznie na tych, którzy wspierają naszą misję ewangelizacji, ci, którzy każdego miesiąca starają się wesprzeć nawet drobną ofiarą tę naszą misję. Pamiętajcie, że tu nieustannie za wami się modlę, abyśmy mogli, może przez internet, docieramy nieraz do kogoś, kto przypadkowo włączył, kto przypadkowo usłyszał, zobaczył. Może jedno słowo, które dotknie go, ale to wszystko polecamy dziś Bogu i dziękujemy. Niech błogosławieństwo spocznie na was. Allora adesso la benedizione per voi, per tutti voi che siete anche in questa nostra famiglia, che voi anche che sostenete anche di Charbel TV e portale Padre Jarek, perché certamente è una missione, perché può succedere che qualcuno vedendo a casa internet, un giovane, basta qualche volta una parola, qualche immagine, che il Signore può anche toccare il cuore di un giovane, di una persona che si è allontanato da Dio. Allora per voi, benefattori, che quella benedizione viene adesso sempre più forte nella vostra vita. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Ti benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Niech was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn i Duch Święty.
Amen.
Idźmy w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Po górach.